Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Moi drodzy, Wielka Sobota to dzień, w którym święcimy pokarmy. Taka była zawsze tradycja i tak sobie wyobrażaliśmy ten dzień, żeby po poświęceniu pokarmów później spożyć śniadanie wielkanocne. Dzisiaj jest zupełnie inaczej. Pandemia sprawiła, że nie możemy się widzieć, nie możemy popatrzeć sobie w oczy, nie możemy popatrzeć na Najświętszy Sakrament, pomodlić się do Pana Boga. Ale chcemy chociaż trochę tej tradycji, tym razem za pośrednictwem mediów. Bardzo dziękuję Sokólskiej Telewizji, że nam to umożliwiła. I właśnie przez nich zwracam się do wszystkich naszych parafian. Dawno się nie widzieliśmy, więc warto popatrzeć sobie i powiedzieć, że nasza świątynia jest ważnym miejscem w życiu każdego parafianina. I że my, księża, ani na jeden dzień nie przerwaliśmy ofiary mszy świętej w naszym kościele. Każdego dnia odprawialiśmy mszę świętą. Każdego dnia brzmiały organy. I każdego dnia na zakończenie mszy świętej było śpiewane Święty Boże, Święty Mocny, Święty Nieśmiertelny. Ale moi drodzy, skupmy się dzisiaj na święconce. Każdy z was coś położył do koszyka. Z wielką czcią, z szacunkiem kładziemy te wszystkie rzeczy, które będziemy spożywali. Na pamiątkę darów paschalnych. To, moi drodzy, tak wynika z naszej tradycji i naszego przekonania. Każdy to robi, bo czuje taką więź z Bogiem i z Kościołem. Bardzo proszę, by stanąć z koszyczkiem, by przynajmniej dwie albo trzy osoby były w tym czasie w domu i żebyśmy się wspólnie modlili. Na koniec bardzo proszę, aby głowa rodziny wzięła do ręki kropidło i poświęciła święconkę. Niech imię Pańskie będzie błogosławione, teraz i na wieki. Pan z wami.
Prośmy Chrystusa Pana, zawsze obecnego wśród tych, którzy Go miłują, aby pobłogosławił te pokarmy na stół wielkanocny. Pomódlmy się w ciszy. Panie Jezu Chryste, Ty w dzień przed męką i śmiercią kazałeś uczniom przygotować paschalną wieczerzę. W dzień zmartwychwstania przyjąłeś zaproszenie dwóch uczniów i zasiadłeś z nimi do stołu, a późnym wieczorem przyszedłeś do apostołów, aby spożywać wraz z nimi posiłek. Prosimy, daj nam z wiarą przeżywać Twoją obecność między nami podczas świątecznego posiłku, w dzień Twojego zwycięstwa, byśmy mogli się radować z udziału w Twoim życiu i zmartwychwstaniu. Chlebie żywy, który zstąpiłeś z nieba i w Komunii Świętej dajesz życie światu, pobłogosław ten chleb i wszelkie świąteczne pieczywo na pamiątkę, którym nakarmiłeś lud słuchający Ciebie wytrwale na pustkowiu, który po swoim zmartwychwstaniu przygotowałeś nad jeziorem dla swoich uczniów. Baranku Boży, który zwyciężyłeś zło, obmyłeś świat z grzechu. Pobłogosław to mięso, wędliny, wszelkie pokarmy, które będziemy spożywali na pamiątkę baranka paschalnego i świątecznych potraw, które Ty spożywałeś z apostołami na ostatniej wieczerzy. Pobłogosław także sól, aby chroniła nas od zepsucia. Chryste, życie i zmartwychwstanie nasze. Pobłogosław te jajka, znak nowego życia, byśmy dzieląc się nimi w gronie rodziny, bliskich i gości, mogli także dzielić się wzajemnie radością z tego, że jesteś z nami. Daj nam wszystkim dojść do uczty wiecznej, tam gdzie Ty żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Przez święta nie będziemy mogli się widzieć z racji przepisów, które nas wszystkich obowiązują. Składam więc bardzo serdeczne życzenia. Razem z księdzem prefektem życzę, by ten świąteczny czas, chociaż zupełnie inny, przez nas niespodziewany, nieprzygotowany, był dla nas czasem optymizmu, byśmy nie upadali na duchu, byśmy mieli wiele siły, mocy, byśmy mieli czas dla rodziny, byśmy ten czas spędzili wśród swoich najbliższych. Byśmy też nie wyjeżdżali bez żadnej potrzeby. Niech ten czas świąteczny będzie dla nas i dla naszych najbliższych pamiątką. Pamiątką wydarzeń, które zapewne się skończą. Wszystko niebawem wróci do normalności. Prośmy dobrego Boga, by nam w tym wszystkim dopomagał, by dawał nam roztropność, mądrość, odwagę, siłę i by nam wszystkim błogosławił. Niech zmartwychwstały Chrystus, który przychodzi do naszych rodzin, będzie naszą najlepszą ucieczką. I chociaż wiele rzeczy doświadczamy, jeszcze doświadczać będziemy z racji tej strasznej pandemii, to jednak nie upadajmy na duchu. Trzymajmy się dzielnie wiary naszej, ale także zdrowego rozsądku. Bądźmy ludźmi otwartymi na rzeczywistość, która nas spotyka. Bardzo proszę, byśmy odczytywali znaki czasu, ale nie tak, jak każdy z nas chce, ale byśmy odczytywali znaki czasu tak, jak je widzi Bóg. A jeżeli uda nam się je odczytać, to wtedy okaże się, że zwyciężyliśmy. Tego zwycięstwa wielkiego w miłości wzajemnej, rodzinnej i w miłości Bożej serdecznie Wam życzymy.